Jakie psychologiczne aspekty wpływają na skuteczność identyfikacji wizualnej? Nie ma co ukrywać, nasze mózgi to leniwe bestie. Lubią rzeczy proste, znajome i dobrze skomponowane. Dlatego niektóre marki przyciągają nas od razu, a inne, no cóż, wyglądają, jakby same nie wiedziały, kim chcą być. Kolory mają moc. Czerwony pobudza, dlatego że używa go Coca-Cola i McDonalds. Niebieski budzi zaufanie. Jest idealny dla banków czy telewizji, na przykład ING. Zielony kojarzy się z naturą, ze zdrowiem, czyli z eko. I nie bez powodu używa go Żywiec Zdrój. Prostota wygrywa. Nasze mózgi lubią rzeczy, które łatwo zapamiętać. Nike, Apple czy PayU są banalnie proste i dzięki temu rozpoznawalne. Kształty też mają znaczenie. Okrągłe logo kojarzy się z ciepłem i przyjaznością. Kanciaste bardziej budzą takie wrażenie solidności i siły. Podsumowując, jeśli Twoja marka wygląda byle jak, to ludzie ją tak odbiorą. Chcesz, żeby Twoja identyfikacja naprawdę działała? Obserwuj nasz profil, obserwuj realizacje, które tu prezentujemy i dzięki temu Twoje działania marketingowe, Twój branding będą znacznie skuteczniejsze.